Gdzie pani chce.
Od 1 kwietnia policja rozpoczęła kolejną akcję ogólnopolską pod nazwą Jednośladem bezpiecznie do celu. Jest to akcja skierowana przede wszystkim do kierujących motocyklami, motorowerami, rowerami, a także użytkowników hulajnóg elektrycznych. Działania te potrwają do 20 czerwca, a prowadzona akcja ma na celu przypominanie i uświadamianie kierującym jednośladami, jak ważne jest ich bezpieczeństwo na drodze. Prowadzona akcja ma na celu przypominanie i uświadamianie kierującym jednośladami o tym, że są niechronionymi uczestnikami ruchu drogowego oraz o zagrożeniach z tym związanych, jak też promowanie oczywiście właściwych zachowań wobec innych uczestników ruchu drogowego.
Jeżeli chodzi o nasze miasto, nie za bardzo, niestety jeszcze za mało mamy ścieżek. To znaczy nie ma takiego połączenia. Czasami są wysokie krawężniki, także fajnie, ta inicjatywa super, ale jeszcze są miejsca takie mało przyjazne dla rowerzystów. To znaczy myślę, że kierowcy uważają, że rowerzyści to jest takie zło konieczne. Przeszkadzamy troszeczkę, ale ja jestem też kierowcą, więc no patrzę na to z dwóch stron, różnie to bywa.
Wie pan co, mogę powiedzieć szczerze, że ja się czuję na takiej ścieżce bezpiecznie, na drodze nie. I dlatego uważam, że wszędzie powinny być tak porobione, że wydzielone, żeby i pieszy, i rowerzysta mógł sobie spokojnie jechać. No, ja nie mówię, że rowerzyści są święci, to broń Boże, ale kierowca podjeżdża za blisko. Miałam taki przypadek, na przykład tutaj na skrzyżowaniu, tutaj zaraz gdzie się zjeżdża, chłopiec szedł do szkoły, zatrzymał się na przejściu dla pieszych samochód, a chłopak jest na połowie drodzy, wyjeżdża za ten i prawie żeby go rozjechał po prostu. Także, a i winna jest po jednej, po drugiej stronie.
Przestrzegajmy zatem przepisów ruchu drogowego, w szczególności zasad pierwszeństwa przejazdu. Niezależnie od tego, jakim rodzajem jednośladu się poruszamy, pamiętajmy też o sygnalizowaniu zamiaru zmiany kierunku jazdy lub pasa ruchu. Warto również zadbać o bycie widocznym na drodze, prawidłowe oświetlenie pojazdu i kamizelka odblaskowa, którą dzisiaj rozdajemy użytkownikom jednośladom, podniosą nasze bezpieczeństwo na drodze. Najczęściej dochodzi do nieustąpienia pierwszeństwa przejazdu osobom, które prowadzą taki jednoślad. Wynika to między innymi z tego, że kierujący jednośladami zbyt późno jakby wskazują Chęć zmiany kierunku jazdy lub pasa ruchu, co prowadzi do zdarzeń drogowych.
Też chyba słyszymy, też byłem sam, miałem możliwość, jak rowerzyści po prostu przejeżdżają, nawet tam, gdzie przez pasy, gdzie nie jest droga dla rowerzystów, a jednak przejeżdżają, nie patrząc na to, że samochód jedzie.
Dokładnie. W każdym takim przypadku, kiedy kierujemy jednośladem, rowerem czy hulajnogą elektryczną i zbliżamy się do przejścia dla pieszych, gdzie nie ma wyznaczonej drogi dla roweru, powinniśmy najpierw zsiąść z tego roweru, rozejrzeć się i zachować szczególną ostrożność właśnie na tych przejazdach przez przejście dla pieszych, zejść z roweru, zejść z hulajnogi i przeprowadzić ją na pieszo na drugą stronę jezdni. Wtedy będziemy mieli pewność, że bezpiecznie przekroczymy to przejście dla pieszych i nie dojdzie do żadnego zdarzenia.